Zastanawiasz się, jak wygląda pobranie krwi do badania genetycznego? Wystarczy, że zapiszesz się online lub telefonicznie i wybierzesz dogodny punkt. Jeden z ponad 300 w całej Polsce. W dniu wizyty nie musisz być na czczo. Pij płyny, również dzień wcześniej, aby zadbać o dobre nawodnienie organizmu. Na miejscu będzie czekała na Ciebie wykwalifikowana pielęgniarka, która pobierze krew z ręki, tak jak do standardowych badań. Bez kolejek i bez czekania. W czasie wizyty podpiszesz formularze niezbędne do zlecenia badania. Wcześniej dostaniesz wzór do zapoznania się. Wizyta trwa krótko, zazwyczaj około 20 minut, a próbka trafia do laboratorium. Nie musisz nic zabierać, wszystko jest już przygotowane. Nie potrzebujesz dodatkowego skierowania. Wyniki odczytasz wygodnie online w panelu pacjenta, bez konieczności kolejnej wizyty w placówce. To naprawdę proste. A jeśli wolisz, pobranie może odbyć się w Twoim domu. A Ty masz pytania o pobranie próbki w placówce? Zostaw je w komentarzu.